Kłaniam się, Paweł Chmielewski, a dzisiaj moim gościem pan doktor Paweł Milcarek, redaktor naczelny kwartalnika Christianitas. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Mamy Wielki Post i chcielibyśmy pościć jako katolicy. Mówię chcielibyśmy, bo nie zawsze nam chyba wolno. Jako że wielu księży i w mediach, i w parafiach, w kościołach mówi, to nie o to chodzi w poście, żeby pościć, tylko o coś innego. O co chodzi, panie doktorze, w poście i czy rzeczywiście my dzisiaj odkrywamy jakiś prawdziwy sens postu, którego nigdy wcześniej nie widzieliśmy?
Prawdziwy sens postu jest oczywiście zawsze, zawsze pewnym wyzwaniem. To nas historia Kościoła tego uczy i gdy są nam czytane na samym początku Wielkiego Postu dwa czytania, zdaje się, jakby one były wobec siebie w opozycji, prawda? Jest ten ze Starego Testamentu, w którym mówi się o publicznej pokucie, o tych gestach pełnych uniżenia i tak dalej, a zaraz potem przychodzi Ewangelia, w której Pan Jezus mówi, żeby nie, nie okazywać zewnętrznie, nie manifestować, tylko raczej gdzieś w cichości, prawda, w sercu ten post przeżywać. To jest bardzo dobrze, że te dwa, te dwie perspektywy się ze sobą łączą, bo z jednej strony no, możemy y, y, stracić albo od jednej, albo od drugiej strony, tak? Od jednej to znaczy możemy rzeczywiście, może tak i było i bywało w historii, tak, że ludzie kontynuowali taki faryzejski sposób traktowania postu, po prostu wykonują pewne czynności i tyle, nic duchowo w nich nie, nie zmienia. No ale też i w drugą stronę, prawda? Wyobrażenie, że, że, że post jest takim działaniem zupełnie niespołecznym, zupełnie, wyłącznie wewnętrznym, prawda? Jedno drugie dopełnia. Chrystus niejako przyniósł i pokazał sens postu wewnątrz praktyki, która no dzisiaj już nie, nie ma takiego, nie, nie jest tak samo, ta praktyka nie, nie wygląda tak samo, ale jednak no, element społeczny, wspólnotowy, kościelny w niej, w niej powinien być zachowany. I teraz wydaje mi się, do, nawiązuję do tego, o co pan pytał wprost, że my niestety byliśmy przez ostatnie dziesięciolecia ofiarami takiej, takiej, jakby to powiedzieć, akcji reedukacyjnej ze strony niektórych kaznodziejów, którym się wydawało, że jedynym i głównym problemem to jest walka z tym faryzejskim, tak, traktowaniem postu, a więc tą zewnętrznością. Jakoś sobie wyobrazili, że jeśli uda im się zlikwidować tę powszechność postu, tak, zewnętrznego, to ludzie staną się, staną się lepsi. Prawda? To nie jest tak prosto. Likwidacja znaków, tak, i likwidacja pewnych obowiązków no nie jest prostą drogą do tego, żeby pogłębić czyjąś praktykę. Ja ciągle słyszałem kazania, w których księża wy, wyśmiewali. Ja mówili, to przecież w poście nie chodzi o to, żebyś sobie czegoś odmawiał i tak dalej, i tak dalej.
To jest i prawda, prawda? Rzeczywiście nie, nie, Pan, Panu Bogu nie przychodzi coś większego z tego, po prostu, że sobie coś odmów-, czegoś odmówimy. Ale z drugiej strony droga do tego, żeby, czy znak odmówienia sobie czegoś, tak, czyli rzeczywiście postu, e, e, ograniczenia także pewnych rzeczy dobrych, e, e, które człowiek wykonuje, jest, e, no, jest jakąś drogą do sku-, do skupienia się, do, do zatrzymania się przy tym, co z kolei jest o wiele ważniejsze. E, jest oczywiście dla wielu ludzi także sposobem jakiegoś uczestniczenia w tym doświadczaniu męki, cierpienia Chrystusa. No, mówi święty Paweł, to czujcie, co było w, w Chrystusie. Jest jednym ze sposobów ważnych odkrywania owocności męki Chrystusa, także pewne przylgnięcie do Jego bólu, Jego cierpienia.
Jesteśmy w samym środku potężnego konfliktu, gdzie neopogańskie ideologie niszczą fundamenty naszej cywilizacji, niszczą dobro, piękno i prawdę. Jednocześnie domyka się system cenzury, stąd coraz ważniejsze staje się wspieranie niezależnego dziennikarstwa, wspieranie publicystyki opowiadającej się po stronie tradycyjnych wartości. Dlatego zwracamy się do Państwa o finansowe wsparcie portalu P C H dwadzieścia cztery T V, internetowego medium, z którym współpracuję od czasu, gdy usunięto nasz program z telewizji polskiej. Zespół Polonia Christiana skutecznie walczy z wdzierającą się do Polski antychrześcijańską rewolucją. Bronimy tradycji, bronimy rodziny i własności. Między innymi właśnie od takich inicjatyw zależy, czy przetrwamy jako naród, czy Polska pozostanie Polską. Zachęcam więc do wzięcia współodpowiedzialności za trwanie telewizji P C H dwadzieścia cztery. Zachęcam do regularnego wspierania tego medium. Informacje, jak to zrobić, znajdą Państwo w opisie pod tym nagraniem. Zapewniam, że warto. Jan Pospieszalski.
Chrystus także pościł, więc naśladujemy poszczyn samego Pana, ale może jednak jest tak, panie doktorze, że ci księża, którzy nam mówią, nie warto tak pościć jak zawsze, ta szyneczka, prawda, i tak dalej, jedzmy, pijmy i cieszmy się, może oni jednak idą w tę stronę, w którą idzie cały Kościół, bo mamy jednak w ostatnich dziesięcioleciach, nie tylko po drugim Soborze Watykańskim, także już wcześniej, do czynienia z bardzo konkretnym odchodzeniem od tradycyjnej praktyki postnej i ten post, który dzisiaj mamy, jest tylko cieniem postów dawnych. Może Kościół sam rezygnuje z postu, więc ci księża chcą po prostu jeszcze logiczniej wyciągnąć jeszcze dalsze wnioski z tego impetu rezygnacyjnego, gdy idzie o post.
No, powiedzmy sobie dwie rzeczy. Zgadzam się z tym, co pan, co pan powiedział, ale do tego do, to zobaczmy to na, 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 na tle dwóch rzeczy. Pierwsze, w Kościele jest oczywiście zawsze, jeśli chodzi o przełożonych kościelnych, pewna ostrożność, żeby praktyki postne, które praktykują ludzie, no, odbywały się z pewną roztropnością. Każda reguła zakonna od starożytnych poczynając, niekiedy na, która nakładała bardzo intensywne praktyki postne, jednak równocześnie dawała mocne przestrogi przed tym, żeby ktoś se samowolnie, tak, jeszcze różnych rzeczy nie wymyślał. To jednak na przykład reguła świętego Benedykta z całą, z całą rozsądkiem dla niej charakterystycznym, jednak trzyma pewien umiar. Dzisiaj dla dzisiejszego człowieka to jest oczywiście skrajna, skra, skrajna pokuta, skrajne postne praktyki, ale dla ludzi tamtego czasu reguła świętego Benedykta była zawsze znakiem raczej umiaru i ostrożności. Więc pierwszy punkt. Władza kościelna rzeczywiście pilnuje pewnej, pewnego, pewnego roztropności w tej dziedzinie i zazwyczaj nie przesuwa granicy w stronę wszystkiego, co byłoby możliwe, tak? Jakichś na, na różnych, różnych pokut, tylko raczej próbuje to umiejscowić w pośrodku, tak? Ostrożnie, tak? Żeby większość ludzi albo, pra-, albo wszyscy byli w stanie, byli, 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 byli zdolni do tego. Drugi element. Władza kościelna w nowoczesności, w dziewiętnastym, zwłaszcza w dwudziestym wieku, bra-, musiała brać pod uwagę, mówię to o papieżach, także oczywiście pewne y, zmiany w, w rytmach życia i y, co by tu, co, co tu nie mówić, no po prostu w y, konfliktach sumienia, które są z tym związane. To są tylko przypisy. Ja tylko to sygnalizuję, żebyśmy tego nie stracili z, z, z oczu, bo oczywiście papieże reagowali także na obecną, na przykład jeszcze w dziewiętnastym wieku i początku wieku dwudziestego, bardzo radykalną praktykę postną, obyczaj postny, który niekiedy był o wiele, szedł o wiele dalej niż prawo kościelne. Zdajmy sobie sprawę, że Kodeks prawa kanonicznego z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, który generalnie zapisywał pewną, e, pewną tradycję, tak, dyscyplinarną, no te, jak czytamy dzisiaj te przepisy, one są o wiele dalej idące niż dzisiejsza praktyka postna, ale nie są to oczywiście no, rzeczy, które na przykład są tożsame z, ze wspominkami naszych dziadków o różnych rzeczach, które szły jeszcze dalej. Ja gdy wysłuchiwałem wspomnień z, z mojej rodziny, trochę inaczej jest na zachodzie, trochę inaczej na wschodzie, te praktyki postne na wschodzie zazwyczaj były dalej idące, no to tam oczywiście rzeczy w rodzaju e, zaprzestania na przykład spożywania w ogóle gotowanych rzeczy, na, tych, które trzeba było na ogniu, tak, trzymać od połowy postu de facto, rozbijano naczynia, tak, to, to, to szło bardzo daleko. Na tym tle przepisy postne kościelne, te, które były jakby obowiązujące, no one nie były aż tak radykalne. A dzisiaj wyglądają, jakby były czymś no, z innego zupełnie świata. No, przypomnijmy, wymagano w prawie kanonicznym, cały czas mówię, nie w jakimś zwyczaju, tylko w prawie kanonicznym, wymagano, jeśli chodzi o Wielki Post, powstrzymywania się od pokarmów mięsnych i ścisłego postu, czyli jeden posiłek dosyta w ciągu dnia, dwa mniejsze, rano i wieczorem, wymagano nie tylko w środę popielcową, tak jak teraz to mamy, ale we wszystkie piątki i soboty Wielkiego Postu. Prawda? Równocześnie oczywiście precyzując w prawie kanonicznym, że ten post, ta wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych nie, nie obejmuje jajek, nie obejmuje pokarmów no, nabiału, jakbyśmy powiedzieli, tak? Czy, czy, czy mlecznych, bo też charakterystyczne, że ten przepis tak to precyzował, bo były środowiska, w których to się właśnie odcinało. I teraz, czy to jest, czy to, czy to tak musiało być, że, że, że te, taka na przykład praktyka musiała zniknąć? No, nie, nie jestem, nie, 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 nie widzę takich oczywistych racji, prawda? Nasza, nasza kuchnia, że tak powiem, się znacznie w tych czasach wzbogaciła. O wiele więcej ludzi je mięso częściej niż, niż to było, nie wiem, w dziewiętnastym wieku. Więc mięso nie jest już takim luksusem, tak? Nie pojawia się tak rzadko. Dzisiaj już nawet ludzie zupełnie nie myślący w kategoriach postu mówią o ograniczeniu, mówią po prostu o zupełnie innych względów, prawda, o ograniczeniu spożywania mięsa. No ale Kościół znalazł się jakby tutaj w, na takim, w takim dziwnym miejscu. Zrezygnował de facto. Wielki Post właściwie dzisiaj dla wielu ludzi oznacza jedynie może jakąś możliwość wymyślenia sobie jakiejś, jakiejś praktyki, prawda? Nie ma, nie ma w prawie kanonicznym de facto takiej wspólnej praktyki, która by wyraźnie poza środą popielcową oznaczała Wielki Post jakąś, jaką, jakąś dodatkową pokutą.
A to, panie doktorze, może rzeczywiście dzisiaj trudno jest wprowadzić jakieś konkretne przepisy, bo weźmy sobie jakąś dużą parafię wielkomiejską. I wyobrażam sobie taką sytuację, w której jeden parafianin zje w piątek parówkę, a inny mówi, nie, parówki nie zjem, bo to mięso, ale zamówię sobie jakieś sushi, prawda? I za kilkaset złotych zje zestaw sushi. No kto tutaj bardziej pości, prawda? Więc tutaj mogą się pojawiać takie oskarżenia o faryzeizm takiego postu.
Ma pan rację, zawsze takie oskarżenia mo- mogą być i gdy sobie poczytamy trochę więcej na przykład o kuchni zakonnej, e, klasztornej, to ona oczywiście potrafiła obchodzić post jakimiś różnymi cudami nie wiem, rybnej, jakichś dań rybnych i tak dalej. Zawsze takie, taki, taki rodzaj zagrożenia istnieje. Tyle tylko, że pamiętajmy, że rzeczywiście w poście nie, nie, nie jedynym i nie głównym jego znakiem owocności jest jakby ból, czy jakby to powiedzieć, żale brzucha, że, że, się, że się nie najadł, tak? Tam jest, tam jest jeszcze jeden, jeden ważny element, to jest ta ten wspólnota pewnego znaku, prawda? To jest coś w rodzaju, że, <laughs> że niezależnie od tego, jakie byłyby skutki spożywania owoców z drzewa wiadomości złego i dobrego, jak w raju, no to jest moment, w którym się mówi, otrzymałem takie polecenie, to jest znak, swoisty sakrament mojej wierności, mojego posłuszeństwa. I coś w poście co, też jest coś takiego. Wspólnota znaku powstrzymania się od, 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 od czegoś, no nie jest to tylko ważne ze względów, jakby to powiedzieć, dietetyczno, dietetycznych, ani także ze względów takich pokutnych w sensie odczuwania również pewnego ciężaru. To jest ważne także ze względu na, na pewien znak, czytelność pewnego znaku. I to, to straciliśmy, bo tak jak pan mówi, jeśli na przykład rzecz zostanie oddana zupełnie subiektywnemu przeświadczeniu, no to oczywiście ten element znaku wspólnego znika i wtedy już, jakby to powiedzieć, rozmywa się także, pewnie u wielu ludzi, myślę niestety, rozmywa się także pewne, e, pewna w ogóle konkretność tej praktyki. No bo jeśli się im mówi, no zamiast odmawiać sobie tam, nie wiem, mięsa na przykład, prawda, to, to po prostu zrób coś dobrego dla swojego bliźniego. No pewnie, tylko że pamiętajmy, że, że Wielki Post ma być intensywny pod trzema aspekt, trzech, trzema aspektami. Jest jałmużna, post i modlitwa. I, i to, co czasami się próbuje wprowadzać zamiast postu, to jest jałmużna. To, to jest inna, to jest inna rzecz. Z, gdybyśmy sobie wyobrazili, że, że, że istnieje pewna współzależność między postem, czegoś sobie odmawiamy, a z tego niekiedy również jesteśmy w stanie odłożyć coś, dla, co jest, staje się jałmużną, prawda? Z naszego jadłospisu, z naszego, nie wiem, naszych pieniędzy, naszych możliwości, naszego czasu również i tak dalej. To to jest jałmużna. To możemy coś zrobić e, e, więcej niż zwykle dobrego, oglądając się na naszych bliźnich. Natomiast no, y, oczywiście ten walor również po prostu odczucia pewnego postnego, pewnej, jakby to powiedzieć, pewnego głodu postnego, tak? To, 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 to oczywiście nie jest, jak powiedziałem już, jedynym i głównym, może jedynym i głównym i, i najważniejszym owocem postu, ale oczywiście dla pewnej, dla pewnego ćwiczenia duchowego ma znaczenie. No każdy z nas wie, że przejedzony, czy, czy, czy objedzony, czy tak jak większość ludzi, większość z nas jest mimo wszystko, nie, być może mówię w tej chwili do ludzi, ktoś słyszy, kto akurat odczuwa głód, niedostatek, nie chcę, broń Boże, tego lekceważyć, ale generalnie w naszej cywilizacji dzisiaj, w naszym miejscu świata i tak dalej, to my jesteśmy raczej przejedzeni na, na co dzień niż z niedostatkiem, prawda? Więcej Więcej nam doskwiera nadmiar po, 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 pożywienia, czy tych również nawyków związanych z objadaniem się, niż, niż marzenie o, o zjedzeniu czegoś nareszcie.
To może tutaj jeszcze raz wystąpię w takiej próbie trochę obrony tych zmian posoborowych, okołosoborowych, chociaż się oczywiście z nią nie zgadzam, ale wystąpię z taką próbą. Może została zachowana analogiczność pewnego subiektywnego bólu, jaki człowiek miał kiedyś i dzisiaj. No bo kiedyś i tak rzadko jedząc mięso, i tak ciągle odczuwając głód, stosunkowo łatwo było w Wielkim Poście zrezygnować jeszcze z tego i owego, bo i tak tego było mało. I tak do głodu byliśmy przyzwyczajeni. Dzisiaj, ciągle obfitując, to nawet ten jeden skromny post piątkowy już jest czymś, prawda? Może jest ta analogiczność bólu, by tak rzec.
No tak, tylko to właśnie rzeczywiście trzeba być ostrożnym, żeby post się nie stał po prostu masochizmem, to znaczy zadowoleniem z bólu, tak? Tylko że jedni ten ból odczuwają fizycznie, a czy tak jakby jest to dla nich dotkliwe, a potem ktoś zaraz się pojawi, jakiś kaznodzieja, który powie, no ale inaczej możecie sobie ten ból zadawać i tam duchowo. Ten akcent jest, może być niebezpieczny, to znaczy że pragnienie odczuwania, odczuwania bólu, z tym ostrożnie.
Bólu, cierpienia, mówię w sensie metaforycznym, tak.
Tak, ja wiem, wiem, o, wiem, wiem, wiem. Zresztą nie chcę nikogo jakby z, z istoty rzeczy jakby zniechęcać, tak, do, do różnych praktyk pokutnych, które w dziejach Kościoła istnieją, tylko żeby w nich nie znajdować przyjemności, <laughs> tak, to znaczy nie, żeby się nie stało perwersyjnym znakiem zadowolenia, żeśmy sobie dołożyli, odczuwamy pewne, pewne z tego, z tego satysfakcję. Nie, ja w tych manipulacjach z prawem kanonicznym dotyczącym postu no nie widzę jakichś, jakichś wielkich po, po, pozytywów. Wie pan, no jest, jest jakaś rozsądna lekcja na przykład obecna w liturgii. Przez wieki, mimo że praktyki postne się jakoś tam zmieniały, są różne i zawsze bywały także środowiskowo, regionalnie różne, no to w modlitwach Wielkiego Postu zawsze wychwytujemy, mówię tych tradycyjnych, to wychwytywaliśmy, albo ja, można powiedzieć ci, którzy dalej uczestniczą w starej liturgii, to wychwytują ten, ten powtarzający się ton. Uczestniczymy w poście, podejmujemy pewne praktyki. Daj, żeby te praktyki, które my podejmujemy, tak naprawdę były, były twoją, wypełnione Twoją łaską. I tak dalej. Jest bardzo pięknie w tych modlitwach kościelnych opowiedziane. Na Soborze Watykańskim drugim stanęła kwestia, że to może jest rozbieżne z tym, co ludzie już odczuwają w wielu wypadkach. W cywilizacji miejskiej właśnie oni nie poszczą, nie odczuwają tego, a idą do kościoła, a tam się mówi o tym, że praktyki postne, jakieś praktykujemy jakieś posty. Ja słyszałem od liturgistów w Polsce, jeżeli o tym dyskutowaliśmy, oni mówili, no modlitwy musiały się zmienić, bo ludzie e, przecież nie poszczą. Tak? Mi się wydaje, że to jest taka samo spełniająca się e, przepowiednia, to znaczy, że mieliśmy liturgię, w której była mowa o postach jako czymś normalnym w Wielkim, Wielkim Poście, w kwadragezimie, w czterdziestnicy postnej. E, e, zmieniało się prawo kanoniczne, od którego zależy praktyka postna, ono, ono, ono coraz bardziej miękło, jeśli chodzi o, o post. I w pewnym momencie ludzie, jakby to powiedzieć, no, nawet po prostu idąc za tą zmieniającą się dyscypliną, rzeczywiście wchodząc do kościoła słyszeli coś, co jedno z drugim nie, nie pasuje. Te modlitwy więc zmieniono. Tak? Nie ma dzisiaj tego akcentu, przynajmniej w takim, w ta, z taką pogodną siłą, bo to nie było żadne nigdy główny ton, najważniejszy, ale, ale było, było, było obecne. Dzisiaj właściwie przestawiono te modlitwy postne niby rzekomo na bardziej duchową perspektywę. No, miejmy nadzieję, że ta duchowa perspektywa się rozlewa w świecie chrześcijańskim, ale jeśli by chodziło o jakąś jego widoczną owocność i wspólnotowy znak, który też jest ważny, no to widzimy, że, że jesteśmy w odwrocie. Tak?
A wróćmy teraz trochę do samego początku, to znaczy do tego sensu postu. Jaki jest sens postu, gdy idzie o post jako narzędzie duchowe? Bo skoro sam Jezus Chrystus pościł, to przecież chyba warto go naśladować. Pytanie właśnie, co to w nas powoduje, gdy idzie o walkę duchową, naszą jakość wewnętrzną.
No, jest oczywiście ten, zawsze w poście ten, ten element y, uprzytomnienia sobie y, tego napięcia między ciążeniem ciała i, i, i dążeniem ducha. Święty Paweł o tym pisał w różnych miejscach, to zresztą Pan Jezus po prostu też mówił o tym, że duch ochoczy, a ciało mdłe, prawda? Mówił to w kontekście tego, że, że apostołowie nie mogli wytrwać na, również na, na modlitwie z nim w chwili, w chwili próby, ale mówił także po prostu o tym, że, że, że to jest generalna, generalne wyzwanie pewnej walki duchowej. Czuwajcie i módlcie się. I więc zarówno w, tej, w tym, w tym ziarnie, które zostało rzucone przez Chrystusa, jak i w tym rozwinięciu ciągle należącym do objawienia, które jest obecne u świętego Pawła, jest ten element zdania sobie sprawy. Że to nie chodzi oczywiście o to, że ciało jest złe, a dusza jest, jest dobra, bo czasami to, to właśnie dusza może być miejscem jakiegoś, jakiegoś zła przede wszystkim, ale, ale prawda jest taka, że jakby ze, od strony ciała jesteśmy rzeczywiście ciągnięci, tak, ku, ku pewnemu skupieniu się na sobie, zadowoleniu wyłącznie swoich własnych potrzeb, prawda, tym, co się potem zaczęło nazywać egoizmem, tak, zamknięciem się. A od strony duszy, tak, ducha, ona, to, to jest to coś w nas, co szuka naprawdę i wznioślejszego, i, naj, i najdoskonalszego. I teraz praktyka postna w jakimś sensie to przed nami odsłania, że, że w różnych momentach jesteśmy w stanie zapanować, tak, nad, nad jakąś codzienną praktyką naszego odżywiania, zadowolenia, rozrywki, prawda, że, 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 że rozum i dusza mają prawo upomnieć się o pierwszeństwo. To to jest oczywiście bardzo ważny element i to nie tylko chrześcijaństwo, ale właściwie wszystkie szkoły etyczne, również w starożytności, podkreślające człowieczeństwo, tak, na, na to kładły nacisk. A w chrześcijaństwie dochodzi do tego oczywiście bardzo ważny element pewnego jakby przygotowania się do sytuacji, chwilowego takiego choćby ćwiczenia, które przypomina, że idziemy do świata, w którym ludzie się, w którym się nie będzie jadło i piło, <laughs> prawda? Tylko, tylko zupełnie ku, ku czemu innemu będziemy zwracali naszą, naszą uwagę. Dlatego posty były związane z wigil-, tak zwane wigilie, prawda? Przed świętami, również w praktyce Kościoła. Niby przed tym momentem, w którym będziemy się właśnie radowali, czasami również będzie to związane z jakimiś celebracjami nie tylko liturgicznymi, ale także, ale także i e, ucztą, spotkaniem, prawda, zabawą, no to jest przygotowywane e, takim przypomnieniem, tak, że nie samym chlebem <laughs> żyje człowiek, e, czyli że musimy się napełnić Słowem Bożym, żebyśmy dobrze również rozumieli, po co się napełniamy chlebem.
Może zatem już konkludując, pośćmy tak jak być może kiedyś poszczono, tak jak dzisiaj się pości, nie rezygnujmy z postu, ale żeby nie popaść w faryzeizm, pamiętajmy, że nie tylko z tymi ciągatami ciała, ale zawsze z pychą, która także może być pychą duchową. Trzeba ważyć i post, walczyć i post musi być nakierowany właśnie na to, żeby i pychę zwalczyć, bo co komu przyjdzie z postu, jeżeli pozostanie pyszny.
Ale rzeczywiście to jest, i to w tym punkcie zgadzamy się z tymi wszystkimi Również tymi, tymi kaznodziejami, których ja tutaj krytykowałem, księżmi, którzy, którzy mi się wydaje, że na ogół w dobrej wierze, może nie zawsze, ale na ogół w dobrej wierze, oni chcą zadbać o coś więcej, o coś lepszego, boją się u swoich wiernych tego, że jak wierni już zaposzczą, to już będą zadowoleni z siebie i tak dalej. Oczywiście upominają się o coś więcej, tak jak Chrystus w czytaniu ewangelicznym upomina się o to, żeby nie odczuwać z postu jakichś korzyści dodatkowych, prawda, takich zewnętrznych, tylko, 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 tylko duchowe. To jest prawda, ta konkluzja jest ważna, ale, ale, ale ta praktyka y, dawna, która w prawie kanonicznym opisana, ona wyda, nie wydaje się jakaś nad, nad, nadludzko ciężka, prawda? Wszystkie, wszystkie piątki i soboty Wielkiego Postu, trochę jak Środa Popielcowa, to nie jest e, chyba tak duży ciężar, sam to odkrywam i ze zdziwieniem stwierdzam, że, że, że właściwie dlaczego to zniknęło z, z naszego myślenia. Bo zazwyczaj niestety jest tak, że jak mówimy o tych dawnych praktykach, to nagle nasz wzrok ucieka w stronę różnych opowieści rodzinnych o różnych niesamowitościach. A to to robiono, a to to robiono. Nie chodzi o to. Chodzi o pewien rozsądne przesunięcie ponowne, tak, naszego wysiłku w stronę pewnej konkretności postnej.
I możemy do tych konkretów właśnie sięgać. Zawsze reformatorzy zresztą do tego zachęcali, wprowadzając zmiany, łagodząc, mówią, ale kto może, niech zachowuje to, co było wcześniej, także kto może, niech zachowuje. Bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę. Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do wspierania kanału P C H dwadzieścia cztery. Wszystkie informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Z Panem Bogiem.